Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Janusz Boszka. Zastanawialiście się, dlaczego co jakiś czas duże supermarkety typu Real zmieniają nazwy? Właściwie to w sumie tylko Real ostatnimi czasy. No ale tak zmieniają nazwy. Takie. W takich dużych galeriach handlowych jak King Cross Praga, czy Centrum Handlowe Wola, czy jakoś tak. Większość supermarketów co jakiś czas z takich... No, za chwilę o tym wszystkim. No więc. To jest proste, ponieważ zarządów Platformy było po prostu podatki od właśnie takich supermarketów były tak wielkie, że nie dawały sobie rady po prostu i supermarkety wpadły na pomysł, żeby, znaczy prezesi supermarketów wpadli na pomysł, żeby wymieniali się sieciami, pod które są podlegli. Czyli na przykład ten prezes jest oczywiście za zgodą tych sieci. Ten prezes jest powiedzmy w Oszołomie, to Tero będzie, to Tero w miejscu, w którym Oszołom jest aktualnie, to będzie Real, a w miejscu, w którym jest Real, będzie Oszołom. Tak to bywa. Większość znaczy inaczej. Pod koniec, kiedy już ten okres taki próbny jakby bez płacenia podatków mija, supermarkety wymieniają się. W delikatesach też to tak działa, tylko że to mają dłuższy okres próbny, dlatego delikatesy rzadziej się zmieniają. No ale ten odcinek jest poświęcony supermarketom. I teraz przejdźmy do nie kolejnej, tylko do konkretów, czyli Oszołom. Oszołom, znaczy Auchan, czy Oszą inaczej. Różnie, nazywajcie to jak chcecie. Ten sklep ma strasznie niskie ceny i ma wszystko, czego w sumie można potrzebować. Jest znacznie lepszy niż Real. I jedzenie pyszne. Nawet te ich podróbki są pyszne. Kola da się pić. Da się pić kolę pod tą podróbkę ich. Dresy nowiutkie, kurde. Kupiłem sobie dzisiaj nowiusieńkie, jutro idę w nich do szkoły, kurna. Wszystko jest. Mi się to bardzo podoba.
I mi się wydaje, że było wiele fajnych super, no właściwie niewiele, ale no tak, no generalnie no tak średnio było, jeżeli chodzi o supermarkety w takich centrach handlowych jak Centrum Handlowe Wola i King Cross Praga. Było kilka takich sklepów już za mojego życia, w których bardzo fajne rzeczy były, ale chyba Oszołom będzie najlepszy. Bo w Oszołomie jest wszystko. To, czego ja potrzebuję, w cholernie niskich cenach. Nie wiem. Wypowiadajcie się na ten temat w komentarzu. No i zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na kolejne odcinki. No i na Arkę generalnie, nie?